Myślę, że tak nie jest. Myślę, że tak nie jest. Raczej koncentrowanie się obydwu tych dygnitarzy na takich prestiżowych aspektach rywalizacji wzajemnej, sądzę, że to jest socjotechnika, która ma nas skłonić do uwierzenia w to, że to są bardzo ważne sprawy, żebyśmy się nimi przejęli, a nawet żebyśmy się nimi zaczęli za przeproszeniem rajcować. I wtedy już się nie będziemy zastanawiali nad sprawami poważnymi, tylko będziemy się zastanawiać, kto powinien lecieć samolotem, w jakiej kolejności siadać i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem są to kwestie z punktu widzenia losów państwa no raczej nieistotne, a jeśli nawet istotne, to bardzo mało istotne. I przechodzę do trzeciego elementu, mianowicie do uniwersalnych konsekwencji traktatu reformującego. Traktat reformujący, on dlatego się nazywa reformujący, że celowo został zredagowany w postaci poprawek do dwóch traktatów. Do traktatu konstytucyjnego, traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. W związku z tym zorientowanie się w jego rzeczywistej treści jest dosyć trudne, ponieważ on ma taką postać, że w artykule tam takim i takim tego traktatu wprowadza się następującą zmianę i jest fragment zdania, nie wiadomo, co ono oznacza, dopóki się nie ma przed oczyma wszystkich trzech tekstów. Jest to bardzo niewygodne takie czytanie, dlatego pewnie pan premier Tusk 13 grudnia ubiegłego roku w Lizbonie podpisał ten traktat, jak się przyznał, bez czytania. To zresztą ta deklaracja pana premiera nie wywołała żadnego większego rezonansu w opinii publicznej, co pokazuje, jak daleko żeśmy zobojętnieli na takie sprawy. Gdyby, powiedzmy, w 1938 roku premier Składkowski przyznał się, że podpisał jakiś traktat bez czytania, to byłaby to chyba jego ostatnia chwila. A tu podpisał i nic się nie stało. Po drugie, posłowie, większość przynajmniej posłów, którzy w Sejmie głosowali 1 kwietnia nad ustawą upoważniającą pana prezydenta do ratyfikacji tego traktatu, też tego traktatu nie czytała. Więc no to niestety pokazuje, że ryzyko pomyłki jest dosyć duże, najdelikatniej mówiąc. Ryzyko pomyłki jest dosyć duże, ale no, trudne to jest. Zresztą były francuski prezydent Valéry Giscard d'Estaing wyraźnie powiedział, dlaczego tak jest. Właśnie dlatego, żeby było trudniej. Żeby się tam ludzie, żeby opinia publiczna w Europie nie zorientowała się właściwie, o co chodzi.
I żeby stworzyć wrażenie, że to są kosmetyczne poprawki nie wymagające referendum, nie wymagające organizowania referendum. No i okazało się, że ta socjotechnika była skuteczna, przynajmniej w większości przypadków. Proszę Państwa, ale to nie znaczy, że tak w ogóle nie można się zorientować, o co tam w tym traktacie chodzi. Traktat jest bardzo obszerny, on tam dotyczy różnych spraw, między innymi warzyw tam i tak dalej, ale są postanowienia mniej istotne z naszego tutaj punktu widzenia i są postanowienia bardziej istotne. I do tych bardziej istotnych należy postanowienie fundamentalne, które mówi o tym, że 1 stycznia 2009 roku, bo taka data jest w traktacie reformującym zawarta, powstaje w Europie nowe państwo pod nazwą Unia Europejska, nowy podmiot prawa międzynarodowego, którego państwa członkowskie będą częściami składowymi. Będą częściami składowymi. No od razu rodzi to pytanie o status państw członkowskich. Czy one zachowują dotychczasowy status państw niepodległych, czy też nie. Entuzjaści traktatu lizbońskiego, których w Polsce nie brakuje, bardzo są liczni, wpływowi i, że tak powiem, no, elokwentni, twierdzą, że państwa członkowskie zachowają niepodległość i Unia Europejska też będzie niepodległa i państwa członkowskie będą niepodległe. No to ja się z tym nie zgadzam, z tą opinią, dlatego, między innymi dlatego, że nigdy jeszcze żadna część składowa jakiegokolwiek państwa nie była niepodległa. Przeciwnie, podlegała władzom tego państwa właśnie jako jego część składowa. Zatem nie, przynajmniej dla mnie nie ulega wątpliwości, że ratyfikacja traktatu lizbońskiego oznacza formalną rezygnację z niepodległości państwowej, a tylko warto zastanowić się, czy wszystkie państwa w taki sam sposób stracą niepodległość, czy w sposób odmienny. Otóż bardzo możliwe, że niektóre państwa w wyniku ratyfikacji traktatu lizbońskiego stracą niepodległość naprawdę, a niektóre, te, które będą kierownikami politycznymi tego nowego państwa, stracą ją tylko pozornie. Jak będzie, to się przekonamy, jeśli traktat lizboński zostanie ratyfikowany albo w jakiś inny sposób wejdzie w życie, bo taka sytuacja też jest możliwa.
I należy postawić również drugie pytanie, mianowicie o suwerenność polityczną. Kto w Unii Europejskiej będzie suwerenem? To pytanie właściwie się sprowadza do jednej rzeczy, tak już bez wchodzenia w jakieś naukowe definicje. Pytanie o suwerenność oznacza, kto mówi, a kto słucha. No, w żadnym państwie nie jest tak, że wszyscy mówią, nikt nie słucha. Takiego państwa nie ma. I odpowiedź na pytanie może być udzielona na dwa sposoby, na to pytanie o suwerenność. Albo w konstytucji państwa się mówi, że suwerenem jest, to jest władza zwierzchnia należy do tego i tego, albo tam, gdzie nie ma konstytucji, albo w konstytucji o tym się nie mówi, no to wtedy można się zorientować po stanie faktycznym. W pewnym momencie ktoś zaczyna mówić, inni słuchają i to wiadomo, że ten jest suwerenem. Do tego należy władza zwierzchnia. I traktat lizboński udziela na to pytanie odpowiedzi, bardzo zresztą oryginalnej. Mówi mianowicie, formułuje mianowicie tak zwaną zasadę przekazania. Traktat lizboński powiada tak, że Unia Europejska będzie miała tylko takie kompetencje, jakie przekażą jej państwa członkowskie. To jest właśnie zasada przekazania. Oznaczałoby to, że w Unii Europejskiej suwerenność będzie podzielona, będzie rozproszona. Że Unia Europejska będzie suwerenna w zakresie kompetencji przekazanych, to ona sama będzie, władze Unii Europejskiej decydowały, jaki użytek z tych kompetencji zrobić, ale państwa członkowskie też będą suwerenne, bo to one będą decydowały, które kompetencje przekazać, a których nie. Czy to jest w ogóle możliwe, taka sytuacja podzielonej suwerenności? Tak. W Europa tak funkcjonowała w średniowieczu, na tym właśnie polegał feudalizm polityczny. Właśnie na rozproszeniu suwerenności. Teoretycznie władca był właścicielem państwa, ale jeśli wydzielał z tego państwa lenno swojemu wasalowi, to wprawdzie wasal miał wobec swojego suzerena obowiązki wojskowe, skarbowe, polityczne, moralne nawet, ale suzeren się nie wtrącał w administrowanie lennem. Ten wasal był suwerenny. Jeżeli na terenie lenna były miasta, to one miały swoje władze, rządziły się własnymi prawami, miały własne sądownictwo i ten wasal się w to nie wtrącał. Także miasta miały też pewien zakres suwerenności. Jeżeli w mieście był uniwersytet, To on też miał pewien zakres samodzielności, w który nie wchodziły władze miasta. Wreszcie Kościół katolicki miał własną hierarchię, własne sądownictwo, duchowieństwo nie podlegało sądowi, miał całkiem spory zakres suwerenności, samodzielności. Krótko mówiąc, suwerenność była rozproszona, każdy trochę suwerenności miał, czyli jak coś było, to znaczy, że jest możliwe. Że jest możliwe. I to by było bardzo ciekawe rozwiązanie zawarte w postanowieniach Traktatu Lizbońskiego, gdyby nie kolejne postanowienie, o którym już tutaj wspominałem. Mianowicie postanowienie, które całkowicie podważa zasadę przekazania. Postanowienie, że państwo członkowskie musi powstrzymać się przed każdym działaniem, które mogłoby zagrozić urzeczywistnieniu celów Unii Europejskiej.